Dożynki w gminie Teresin. Ruszamy. C trzysta trzydzieści. Pięknie odrestaurowane. Ursus. Takie kiedyś produkowano w pięknej Polsce. Dopóki nie pokasowano wszystkiego. No ale konie nie pokasowali, nigdy konie nie pokasują. Przepiękne koniki. Trochę się boją. Tak, pięknie gramy. Koniki się boją. No bajeczne to jest. Na tle pięknej bazyliki. Matka Boska na pierwszym miejscu. Kto z Bogiem, to Bóg z nim. Nad wszystkim góruje bazylika.